Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Ja się nazywam Paweł Hochstim. Razem z Pawłem Skrabą prowadzimy Biuro Prasowe Akademickiego Związku Sportowego. No i zajmę Wam kilka najbliższych minut, żeby powiedzieć, jaka jest rola biura prasowego, jak należy współpracować z mediami, żeby z naszymi A Z S-owymi akcjami przebijać się do mediów i móc w tych mediach istnieć, a jednocześnie dawać jakąś wdzięczność sponsorów, sponsorom i zachęcać ich do tego, żeby dalej, a może w większym wymiarze sponsorowali akcje podejmowane przez Akademicki Związek Sportowy. Wirtualna Akademia Liderów A Z S miało być niewirtualnie, miało być w Wilkasach na Mazurach, w przepięknym ośrodku A Z S-u. Kto nie był, serdecznie polecam. Niestety no, w tym roku, <laughs> jak widać, nam się to nie udało i nam się to nie uda. Ja mam to szczęście, że też mam blisko do jeziora, bo mieszkam na Kaszubach. W sumie tak samo blisko do jeziora mam jak w Wilkasach, pewnie bym miał, no ale niestety nie mogę tego Wam pokazać, bo musieliśmy spotkać się wirtualnie. Moi drodzy, spróbujemy przełączyć, poszło, ku mojemu zaskoczeniu. Biuro Prasowe A Z S i współpraca z mediami to jest jakby temat naszego dzisiejszego spotkania. Jak zainteresować media naszym wydarzeniem sportowym? To jest w dzisiejszych czasach kluczowa rzecz, bo jeżeli nie zainteresujemy mediów, to nie będziemy mieli wsparcia sponsorów, partnerów. Być może urzędy też zaczną patrzeć na nas krzywym okiem. W dzisiejszych czasach po prostu musimy robić akcje, które pokażemy w mediach, a my, mam nadzieję, pomożemy Wam w tym, żeby te akcje do tych mediach, mediów wciskać. Oczywiście tutaj macie trzy punkty, jak można e, zainteresować media. Najprościej jest oczywiście wykupić reklamę, artykuł sponsorowany albo uzyskać płatny patronat medialnym, medialny, ale można e, oczywiście również zorganizować imprezę tak dużej rangi, która sama przyciągnie rzeszę dziennikarzy, ale my proponujemy Wam punkt trzeci, zaoferować mediom gotowe, wysokiej jakości materiały prasowe do bezpłatnego wykorzystania bez powoływania się na źródło. To jest główne zadanie biura prasowego i tak pracujemy w Akademickim Związku Sportowym, żeby dać mediom dobry materiał bezpłatnie. Mogą sobie zrobić z nim co chcą, podpisać swoim nazwiskiem, podpisać, że jest to materiał własny. Kompletnie nas to nie interesuje. Nam zależy na tym, żeby po prostu materiały te trafiły do mediów, a co za tym idzie, trafiły do ich odbiorców. Na czym polega działalność biura prasowego A Z S-u? No to oczywiście współpraca z mediami. To jest jakby główny cel naszego funkcjonowania w strukturach Akademickiego Związku Sportowego, żeby te wydarzenia z życia A Z S w mediach zamieszczać. Przygotowujemy informacje i relacje prasowe ze wszystkich imprez A Z S. No niestety, jak widzicie, wiosnę, koniec zimy i wiosnę mamy raczej wolną, chociaż no jeszcze w czasie Już w czasie pandemii koronawirusa razem z Pawłem obsługiwaliśmy Akademickie Mistrzostwa Świata w łyżwiarstwie szybkim, które były w Amsterdamie, no i trochę z duszą na ramieniu. Gdzieś tam wracaliśmy do Polski dzień przed tym, jak granice zostały zamknięte i to była jak na razie ostatnia nasza obsługa dla A Z S u i no, obawiamy się, że, że jeszcze chwilę potrwa, zanim znów będziemy mogli pojawić się na imprezach A Z S u. Obsługujemy wydarzenia związane z A Z S, takie jak Akademickie Mistrzostwa Polski, Akademickie Mistrzostwa Europy, Akademickie Mistrzostwa Świata, Uniwersjady, wszystkie duże i małe wydarzenia, które są, mają potencjał do, do tego, by przebić się w mediach. Pomagam oczywiście też w prowadzeniu portalu pasja A Z S kropka p l, polecam serdecznie. Bardzo dużo tekstów, bardzo dużo artykułów, bardzo dużo wideo, zdjęć naprawdę dobrych i fajnie nam się ten portal rozwija i mam nadzieję, że, że będzie się rozwijał tak jak do tej pory. Pomagamy oczywiście też w prowadzeniu social mediów, a także poniekąd troszkę obsługujemy świadczenia sponsorskie, ponieważ dbamy o ekspozycję sponsora, sponsorów w mediach, głównie dwóch głównych sponsorów, czyli grupy Lotos i Ministerstwa Sportu. Jak skutecznie można komunikować się z mediami? Przede wszystkim nawiązać kontakt z dziennikarzami. To jest kluczowa rzecz, od tego musimy zaczynać. Następnie przyzwyczajamy tych dziennikarzy do stałego kontaktu ze strony biura prasowego. Po prostu kiedy zbliża się ważna i duża impreza A Z S u, oni wiedzą, że dostaną od nas zapowiedź, wiedzą, że dostaną od nas później relacje, że dostaną dźwięki. Jeżeli przygot-, jeżeli jest to impreza, na której jesteśmy osobiście, przygotowujemy materiały wideo i audio, e, czyli rozmowy z zawodnikami, e, obrazki do materiałów, e, telewizyjnych, a także, e, rozmowy z zawodnikami do wykorzystania w wersji audio, do wykorzystania przez stacje, e, radiowe. Wysyłamy mediom niezbędne informacje, e, które są im potrzebne do, do wszystkiego, do napisania tekstu, jeśli nie chcą skorzystać z naszego, tylko chcą mieć swój. E, są jeszcze dzisiaj ambitni dziennikarze, choć coraz mniej, e, ale również być może będą chcieli się pojawić, może będą chcieli wysłać, e, fotoreportera. Musimy im dać harmonogram, e, imprezy, godzinę, gdzie się zaczyna, kto wystartuje. Jeżeli mamy jakiekolwiek znane nazwisko, napiszmy to, żeby tych dziennikarzy zachęcić, zainteresować. Mamy fajną ciekawostkę, nie wiem, zdarzały się przypadki, że w Akademickich Mistrzostwach Polski brali, brali udział prorektorzy, naprawdę bardzo ważne i znane postaci nie tylko dla uczelni. Piszmy o tym. Pamiętajmy o tym, że trzeba przygotowywać materiały wysokiej jakości. To nie mogą być teksty P R-owe, to muszą być teksty dziennikarskie, teksty, które dziennikarz na zasadzie kopiuj wklej będzie mógł wykorzystać. Foto, wideo, audio to samo, to wszystko to nie może być na poziomie amatorskim, to musi być na poziomie akceptowalnym przez media.
Te materiały zresztą często zdarza się, że przygotowujemy pod konkretne potrzeby mediów. Jakieś medium lokalne jest zainteresowane swoją uczelnią, swoją uczelnią i swo-, zawodnikami ze swojej uczelni w danej imprezie. Próbujemy im, nie wiem, zdobyć zdjęcie ich zawodnika, ich wypowiedź ich, ich zawodnika, coś, co oni mogliby lokalnie wykorzystać. I tak jak powiedziałem, że pierwszy punkt jest najważniejszy, tak równie ważny jest ostatni. Dla dziennikarzy po prostu trzeba być miłym i pomocnym i sympatycznym, jeżeli pojawią się na imprezie, bo oni wam to zapamiętają i będziecie mogli z tego później długo korzystać. Jakie są cele skutecznej informacji prasowej? Troszkę już dziś o tym mówiliśmy. Mówiłem właśnie o tym piątym punkcie, piątym, piątym, ostatnim w każdym razie, czyli lokowanie sponsorów i partnerów. I tak jak powiedziałem, przede wszystkim grupy Lotos i Ministerstwa Sportu, ale oczywiście to nie jest jedyny, nawet chyba to nie jest cel nadrzędny, bo celem nadrzędnym bez wątpienia jest popularyzacja sportu akademickiego i Akademickiego Związku Sportowego. A Z S jest największą studencką organizacją w Polsce, ale chcielibyśmy przecież wszyscy, żeby, żeby rósł, żeby był coraz większy. Skuteczna informacja prasowa, skuteczna, to znaczy taka, która przebije się do mediów, buduje też wizerunek profesjonalnej organizacji, jaką jest i jaką chce pozostać A Z S. Walczymy o to, żeby ta rozpoznawalność marki A Z S świadomości społecznej była coraz większa, chociaż jest naprawdę duża. Tutaj jest i zasługa, nie tylko zasługa, nie wiem, zarządu głównego, czyli jakby tej czapy, która jest nad wszystkimi A Z S-ami, ale i zasługa bardzo duża tych wszystkich małych A Z S-ów, które gdzieś są po Polsce rozsia-, rozsiane po kluba, dzięki klubom uczelnianym, dzięki klubom, które występują w rozgrywkach ligowych. Ta rozpoznawalność marki A Z S-u jest świetna. Dostarczanie mediom ogólnopolskim, regionalnym i patronackim informacji z życia A Z S, no to o tym już, o tym już mówiłem przy okazji poprzednich slajdów, i lokowanie sponsorów, co z czasu, z roku na rok staje się coraz ważniejsze, a po tym jak wrócimy do życia po epidemii koronawirusa, nie wiem, czy to nie będzie jednak najważniejsze i czy nie przesuniemy tego w tej naszej hierarchii na wyższe miejsce. Mówiłem Wam o Mistrzostwach Świata Akademickich w łyżwiarstwie w Amsterdamie, więc teraz omówię trochę współpracę tego biura, biura prasowego, czyli naszej pracy z mediami na przykładzie tej imprezy. Ze wszystkich ważnych, najbardziej medialnych imprez przygotowujemy tak zwaną bezpłatną paczkę medialną. Paczka, czyli która zawiera całość, zawiera tekst, teksty, zdjęcia, dźwięki dla stacji radiowych, materiały wideo dla portali internetowych, regionalnych i ogólnopolskich telewizji. Te materiały trafiają no, w bardzo wiele miejsc, przede wszystkim oczywiście do mediów patronackich A Z S, ale nie tylko, również mediów, które, które nie mają, na, na, gdzie A Z S nie ma objętego przez nie patronatu.
Również oczywiście media ogólnopolskie, regionalne, media studenckie, uczelnia, których zawodnicy biorą udział, a także kanały medialne A Z S, czyli social media i portal Pasja A Z S. Biuro prasowe tworzyliśmy razem z Pawłem Skrabą w Amsterdamie. Pracujemy razem już od wielu lat. A Z S jest jednym z naszych najważniejszych odbiorców naszej pracy, tak to nazwijmy, ale oczywiście współpracujemy również z innymi organizacjami. Zawsze cel jest taki sam, czyli cel jest osiągnięcie jak największej liczby publikacji w polskich mediach i lokowanie sponsorów, którym później gdzieś tam w raporcie możemy pokazać: kochany, wydałeś sto złotych na A Z S, ale twój zwrot medialny wynosi tysiąc złotych, czyli zapłaciłeś dziesięć razy mniej za swoją reklamę w mediach. To się nazywa A W E. A W E to jest tak zwany no, przelicznik, tak? Przelicza się, ile dana obecność w mediach danej firmy by kosztowała, gdyby trzeba było wykupić reklamę. Oczywiście zawsze walczymy o to, żeby te wskaźniki były jak najlepsze, czyli żeby pokazać, że inwestycja w A Z S jest lepsza niż bezpośrednio wykupienie reklamy w mediach. Oczywiście też pracowaliśmy dla, na rzecz kanałów komunikacji A Z S-u. W sumie ponad sto dwadzieścia redakcji ogólnopolskich, także lokalnych otrzymywało każdego dnia obszerną relację prasową z wypowiedziami zawodników, napisaną, gotową właściwie do zamieszczenia, nawet nie właściwie, tylko gotową do zamieszczenia, a także bezpłatne zdjęcia, materiały wideo i audio, a wszystko to jest, tak jak powtarzam to ciągle, głównym naszym celem jest to, by skłonić dziennikarzy do publikowania wiadomości na temat tej konkretnej imprezy, czyli, czyli start to był polskich studentów na Akademickich Mistrzostwach Świata w łyżwiarstwie szybkim. Jest kilka e, takich standardów, nazwałbym to trochę na takim naszym elementarzem w biurze prasowym, jak musimy na najważniejszych imprezach, na imprezach, które mogą przebić się do mediów, jak musimy pracować. Profesjonalny, gotowy do publikacji materiał szybko dostarczony redakcjom. Przy, ta kolejność też nie jest przypadkowa. Przede wszystkim profesjonalny, a na końcu szybki, ale oczywiście to, że on jest szybko dostarczony, to też jest bardzo ważne, ale nie można dostarczyć szybko gniota, trzeba dostarczyć szybko dobry materiał. Najpóźniej pół godziny po wydarzeniu musi być relacja prasowa gotowa, razem z kilkoma zdjęciami do wykorzystania dla mediów. Idealnie byłoby w tym samym czasie, kiedy powstałby materiał audio dla stacji radiowych i dziennikarzy prasowych, którzy mogą sobie wziąć większe wypowiedzi zawodników, po prostu je przepisać. Żeby tak, gdyby, to dokładnie tak samo, gdyby byli na imprezie, to też poszliby z dyktafonem do mixzony, przepytali któregoś z zawodników, a potem to przepisywali. My jakby <laughs> powodujemy, że nie muszą iść do mixzony, zwłaszcza jeśli impreza jest dość daleko i, i, i kłopotliwe jest pójście do Amsterdamu.
Następnie materiał wideo dla stacji telewizyjnych i portali internetowych. Też jak najszybciej, zawsze przyjmujemy taki, taki, taką granicę, że maksymalnie to ma być godzina po wydarzeniu, ale najczęściej, jeżeli udaje nam się dobrze współpracować, a najczęściej tak jest, to jesteśmy w stanie wszystko przygotować w ciągu trzydziestu minut, czyli kończy się wydarzenie, potrafimy się podzielić pracą, idziemy montować, idziemy obrabiać zdjęcia, idziemy pisać tekst i mniej więcej pół godziny po wydarzeniu mamy całą gotową paczkę. Współpracujemy też blisko z Polską Agencją Prasową. To jest, pewnie wiecie, co to jest P A P, ale tylko powiem, że to jest agencja, którą współpracują, którą, której odbiorcami są wszystkie, nie wszystkie, ale bardzo dużo polskich mediów i im robimy często dedykowany materiał zdjęciowy, czyli zdjęcia, które tylko tam się pojawiają, nigdzie indziej, żeby ich klienci mogli z tych zdjęć skorzystać. No i teraz przykłady publikacji. Tu mamy przykład z Onet, z Sport, z portalu Onet. Onet jest patronem A Z S-u, stąd też ta pasja A Z S kropka P L na górze i reklama głównego sponsora A Z S-u, czyli grupy Lotos, ale za chwilę zobaczycie, że nie tylko u naszych partnerów byliśmy. To też jeszcze jest fragment Onet, to są portale Twoje Miasto. Twoje Miasto to jest taka sieć lokalnych kilkuset portali, które działają na terenie Polski. Dziennik Bałtycki to jest z kolei grupa, grupa Polska Press, grupa zrzeszająca największe dzienniki lokalne w Polsce, obok skan z portalu Pasja A Z S, czyli z portalu Akademickiego Związku Sportowego. Tak wyglądały nasze publikacje. Oczywiście byliśmy też w Polsacie Sport, byliśmy też w T V P Sport, byliśmy naprawdę w wielu mediach i fajnie ten raport prasowy nam wyszedł. Mam nadzieję, że, że tę naszą radość podzielają również szefowie Akademickiego Związku Sportowego. Współpracujemy od uniwersjady w Ałmatach, czyli no za chwilę będzie trzy lata, odkąd współpracujemy z Akademickim Związkiem Sportowym i ta współpraca mocno się rozwija, robimy coraz więcej rzeczy, budujemy zespół, coraz więcej ludzi, staramy się też pozyskiwać ludzi ze środowiska A Z S-u, którzy chcą z nami pracować, chcą się troszkę może od nas uczyć, ale też chcą uczestniczyć w tych wszystkich imprezach. Jeżeli jesteście chętni, to tutaj są do nas kontakty, zachęcam do kontaktów i tak ze mną, do kontaktu, tak ze mną, jak i z Pawłem, a także e, oczywiście mailowo, obsługujemy maila media małpa a z s kropka p l. Pamiętajcie o tym, naprawdę bardzo ważne jest, by dobrze współpracować z mediami, by w tych mediach często być, by tego nie zaniedbywać. I jeżeli kończymy imprezę, to oczywiście ważne jest wręczenie media, medali, oczywiście ważne jest zrobienie pamiątkowych zdjęć, oczywiście ważna jest impreza, bo rozmawiamy o akademickim środowisku. Ważne jest to, żeby się, nie wiem, pobawić po imprezie sportowej, ale bardzo ważne jest też, żeby wysłać mediom informację prasową, zdjęcia, a jeżeli można, to również wideo, audio, wypowiedzi czy przebitki, zwykłe surówki. Tu nie trzeba cudów, nie trzeba montować klipów, podkładać muzyki. To, co robicie na swoich social mediach, często jest bardzo fajne, ale to mediom się nie przyda. Media muszą sobie same zrobić materiał, one potrzebują surowego materiału, który będą mogli, który będą mogli następnie przerobić. Kochani, pierwszy raz w życiu zdarza mi się robić szkolenie, kiedy was nie widzę. Mam nadzieję, że, że udało mi się w jakiś sposób wam pokazać tego, to, jak pracujemy i naprawdę zachęcam do tego, by gdzieś tam na swoim szczeblu, czasem nawet bardzo lokalnym, też takie małe biura prasowe funkcjonowały, a jeżeli chcecie, to my zawsze wam możemy pomóc, prosimy o kontakt, podpowiemy, pokażemy, powiemy, które imprezy mają dla, według nas potencjał, żeby przebić się do mediów. Jeśli tylko macie jakiekolwiek pytania, piszcie, dzwońcie, śmiało. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia.